Dzień dobry, witajcie. Parę słów wstępu na początek, zanim przejdę do otwierania, dodam do tego materiału oczywiście zakładki, tak żebyście mogli lepiej się lepiej się jakby przejść od razu do otwierania, ale zanim przejdziecie, poczekajcie chwilę, bo tam jest mały problem techniczny, ponieważ nagrywam to chyba po raz trzeci. <laughs> Niestety w trakcie otwierania, samego otwierania nie jestem w stanie nagrać jeszcze raz, niestety. W trakcie samego otwierania okazało się, że miałem źle ustawione filtry. Gafa ze mnie. Wczoraj testowałem pod oddzielny inny mikrofon i zapomniałem to przestawić. Przepraszam was bardzo, ale widać, słychać tam, że coś jest źle ustawione, bo ucina mnie i tego ucinania niestety nie jestem w stanie w żaden sposób naprawić, nie jestem w stanie nagrać tego jeszcze raz. A chodzi mi o... Znaczy mógłbym zostawić wersję graficzną, a wstawić swój jakby głos od nowa, ale nie będzie tych emocji, które tam były, a zależy mi na tym, żeby te emocje zostały. Mam nadzieję, że zrozumiecie to i, i że to zrozumiecie. Także przepraszam was bardzo, na następny raz się oczywiście postaram bardziej tego dopilnować, głupio mi strasznie, ale no, no. Jeżeli chodzi o same kontenery, to ja osobiście otwieram tylko same te największe, ze względu na to, że brakuje mi tylko sześciu okrętów z listy. Dodam link oczywiście pod materiałem i tym razem tego nie zapomnę. Dodam link pod materiałem z, z listą okrętów, z dropami i tak dalej, i tak dalej. Będzie oczywiście, ja osobiście otwieram te największe, bo tam jest co piętnasty gwarantowany, mi brakuje sześciu, więc nawet gdybym wydał wszystkie dublony, które mam, to i, i tak ich mi zostanie. Ale jak to się potoczyło, to nie spoileruję, zobaczycie zaraz, a będzie ciekawy, jeżeli chodzi o moje otwieranie. Było tam całkiem śmiesznie. Dlatego właśnie zależy mi na pozostawieniu nawet tego, że tak jest lekko pourywane, to pozostawieniu tego nagrania samego openingu. I to by było chyba na tyle. Postaram się gdzieś zrobić jeszcze oddzielny materiał na temat tych, znaczy no postaram się gdzieś to spróbuję wepchnąć na temat tych wszystkich szans, nie szans, jak to obecnie jest z tymi no, kontenerami i co ja właściwie o tym wszystkim myślę. Ale tutaj na tym materiale już nie przedłużam, zapraszam do oglądania, otwierania. W międzyczasie wymieniłem swoje atesty noworoczne na dziesięć największych. Miałem dokładnie pięćdziesiąt jeden atestów, czyli dziesięć największych kontenerów, jeden najmniejszy. Ten najmniejszy zostawię sobie na koniec. Jedziemy sobie teraz do zbrojowni, weźmiemy dwadzieścia największych i tak jak wspominałem, będę kupował po dwadzieścia tych sztuk, tak żeby trochę przyjanuszyć, tak potwierdzam, że na osiem lat. Tyk, kupujemy dwadzieścia sztuk, liczba zestawów jeden. Czyli obecnie mam trzydzieści, trzydzieści największych kontenerów kupionych, będziemy je po, po sztuce otwierać. Nie będę klikał wszystkiego otwórz naraz, bo to będzie nudne jak dla mnie, dlatego po jednej sztuce. No to co, obstawiajcie ile... Chciałem powiedzieć, ile obstawiajcie, ile dokładnie zajmie mi kontenerów, jakbym jednak nie wpisał yy, ten, <laughs> jakbym jednak nie wpisał ilości w, na okładce, czy tam w ten, to obstawiajcie, ile kontenerów mi zajmie, zanim polecą mi wszystkie okręty. Na dzień dobry Saipan, dzięki temu też zrobię sobie misję na Saipanie B. Tak, zwykłego Saipana nie miałem, bo uważam, że jest to okręt, który raczej nie warto posiadać. Trochę najbiedniejsza lotnia z tych wszystkich, więc proszę bardzo. Co my tu mamy? dwadzieścia szronionych choinek. Mam ich sporo, ale szronionych choinek nigdy za wiele. Ja lubię to kamo, ono mi się podoba. Wiem, że ono ma średnio, średnio się ludziom podoba. dwanaście i pół tysiąca węgla. Węgiel zawsze tam trochę sygnałów, chociaż się kupi czy coś. Mamy czwarty kontener i mamy dublony, dwa i pół tysiąca dublonów. Fajnie, już się zwróciło trochę. Mamy piąty kontener. Jestem, czy teraz też będzie lekko przymulać przy otwieraniu kontenerów. Mozaika. Mozaika zawsze na propsie. Epickie kamo zawsze przyjmę chętnie. Mamy szósty kontener i mamy tu a to nowo, noworoczne niebo. Ej, fajne bonusy ma to noworoczne niebo. sto do P D, sto do, do sto pięćdziesiąt do dowódcy i sto do ten. Całkiem, całkiem fajnie, spoko. Może być. Lecimy. Cyk. To teraz w sumie w szesnastym kontenerze powinien być okręt. Skoro w pierwszym poleciał, to piętnaście kolejnych, czyli w szesnastym mamy obecnie ósmy. Cyk. O, znowu kamo. O, i teraz będzie okręt, bo przymuliło. Tak. W dziewiątym kontenerze okręt. Co mamy? Belfasta. Jest! Mam Belfasta. Nareszcie. Nie będą mi wypominać na streamach. <laughs> Lecimy dalej. No to dziesiąty kontenerek. Cyk. Węgiel. Okej. Chętnie. Nowy okręt? No. Trzeci okręt już, serio? W jedenastym kontenerze? No bez jaj. Tirpitz. E, tak, dla tych, którzy teraz się zaczęli śmiać, nie miałem zwykłego Tirpitza. Miałem tylko czarną wersję, także teraz mam, mam też zwykłego Tirpitza. E, cieszę się. Specjalnie nie wydawałem na niego dublonów, bo chciałem jak najwięcej kontenerów otworzyć. Tym bardziej mamy jedenaście kontenerów, mamy trzy okręty z sześciu już poleciały. Żeby bez jaj, że to się skończy na trzydziestu kontenerach. Flagi epickie. Chętnie przyjmę. Czemu nie? Mamy dwunasty kontener. I co? Epickie flagi. Epickie flagi zawsze się przydają. Chętnie, chętnie. Co prawda trochę tam już tego nazbierane, ale do expa zawsze się przydadzą. Muszę podliczyć, ile ostatecznie węgla poleciało. Halo? Mamy to? Mamy. O, dobra. Od, odmuliło się. No dzisiaj, pamiętajcie, że dzisiaj przy otwieraniu kontenerów może lekko mulić, bo dużo osób otwiera kontenery. dwadzieścia razy kamo. No lecimy dalej. Tu mamy? Znowu kamo? Nie, mamy czerwone flagi. Jakie kamo? Człowieku, widzisz skrzynki z flagami, mówisz kamo, Ruvik, ogarnij się. Co ty robisz? Weź ty się ogarnij. Znowu flagi. Szkoda, że... Znaczy w sumie może... O! Okręcik.
osiemnasty kontener i czwarty okręt. Kutuzow. Hehe. Mamy to! O, nareszcie. Parę razy z C C boxów Kutuzowy poleciały, bo z C C boxa Kutuzowy mogą być. Nie ukrywam, że było to z lekką zazdrością, bo sam osobiście go nie posiadałem. Nie jest to może okręt, który jest przegięty tak jak był kiedyś, obecnie już nie jest aż tak, no ale zawsze Kutuzowa warto posiadać w porcie. No to zostały mi dwa okręty jeszcze, ale dwanaście kontenerów. Pyk, węgiel. Otwieramy dalej. Nowy okręt. Piąty okręt w dwadzieścia kontenerów. Bez jaj. Enterprise. No i to jest też, co kolejne mi brakowało. Jest to pewnego rodzaju perełka, która jest nie do zdobycia. Został mi już tylko jeden okręt, otworzyłem dwadzieścia kontenerów. Nie dam w tytule ani w tym, specjalnie żebyście mogli zgadywać, ile kon-, kon-, kontenerów faktycznie zajmie mi. Mhm. No i mam wszystko. Alaska poleciała. Tak, zwykłej Alaski też nie miałem. Miałem tylko wersję czarną, niestety. Także mam już dwie Alaski i to wszystko. Więcej okrętów na tej liście nie ma. Więcej okrętów mi nie poleci. To by było na tyle. Ewentualnie, jeżeli poleci okręt, to dostanę stal. To my tu mamy dwadzieścia pięć. O, nawet nie wiedziałem, że to kamo też jest w tym nowy rok. Ono jest całkiem ładne. No, osobiście mi się podoba. I stal teraz poleciała. W tym momencie poleciałby mi kolejny okręt, ale poleciała mi stal. tysiąc dwieście pięćdziesiąt stali. To poleciałby mi siódmy okręt w dwadzieścia trzy kontenery. Bez jaj. Kurde, szkoda, że w tamtym roku tak nie było. W tamtym roku otwierałem kontenery łącznie za sto sześćdziesiąt tysięcy dublonów i leciał sam syf. Oczywiście teraz jak mam ko-, jak mam okręty, to nie. I znowu stal. No bez jaj! What the hell? To byłby ósmy okręt. Znaczy nie powiem, bo stali... No, lubię i szanuję i poważam. Stal, czemu nie? Tyk. Hydra. Wiecie co? Kupię jeszcze dwadzieścia kontenerów i otworzę je wszystkie tak na szybko na koniec. Zobaczymy, ile stali w nich będzie. Trzy. Znowu stal. No ej, no ale bez takich. To już byłby dziewiąty okręt z trzydziestu kontenerów. Ale jaja. I miałbym, miałbym Julio Cesara, miałbym Fujina i tak dalej, tych, których brakowało mi w tamtym roku i mi nie poleciały. No bez jaj, dziewięć okrętów, trzydzieści skrzynek by było. Co prawda ponad prawie cztery tysiące stali, nie powiem, że nie. Dobra, bierzemy jeszcze dwadzieścia dużych, zobaczymy, ile ostatecznie będzie, będzie w nich stali. Tyk, tak, potwierdzam, że skończono osiemnaście lat. Tworzenie. Okej. Kontenery. Otwórz wszystkie.
siedem i pół tysiąca stali. Co? What? No bez jaj. siedem i pół tysiąca. Ale bym, ale bym se naskrobał tych okrętów. Jej. Czyli łącznie otwartych pięćdziesiąt kontenerów, z czego poleciało ponad dziesięć tysięcy stali, no i sześć okrętów, które ja osobiście chciałem posiadać, tego Kutuzowa, Belfasta. No i to by było na tyle. Poleciało mi to, co chciałem. Sorry jeszcze raz za te, za te przerywki, yy, <laughs> ale trochę emocji było. Mam nadzieję, że rozumiecie teraz, dlaczego chciałem zostawić, yy, mimo tego, że tam jest lekko, lekko pourywany mój głos. Yy, już to naprawiłem i już tego nie będzie. Dajcie znać, jak tam wasze dropy. Dajcie znać, jak tam, zadowoleni, niezadowoleni. Ile kupiliście, jakich kontenerów i co wam tam poleciało ciekawego lub mniej. Czekam na wasze komentarze, z chęcią jak zawsze je poczytam i trzymajcie się, hejo. Do następnego. Pa, pa.